Odwiedził nas dzisiaj Sławomir, Sławek e, Leica Geosystems, e, więc ja już dziękuję, z góry dziękuję. Dzisiaj nie było, a długo jeszcze, dzisiaj poszło sprawnie, e, więc Liebherrek dziewięć dwa sześć, kompakcik ubrany w system.
Będzie hulał.
Będzie hulał system, system troszkę prostszy niż ten, który jest zamontowany na e, spycharce, więc tutaj od-, oddaję fachowcowi, żeby powiedział co, jak, gdzie i dlaczego tak.
E, e, no nie jest to, no nie jest, jest to uproszczona, bardziej przystępna wersja dla operatora. Jednak operatora macie bardzo interesującego się tematem, więc będziecie mieć z niego, będziecie mieć z niego na pewno pożytek, bo
Słuchaj, to jest jeden, jeden z, jedna z osób, która była nas, na naszym spotkaniu informacyjnym i tak bardzo chciała przyjść do pracy, więc dostał wciery na początku e, i można powiedzieć, jest totalnym świeżakiem, ale z tym urządzeniem da radę.
nie ukrywam, że zaskoczył mnie, zaskoczył mnie pytaniami i ich ilością, aczkolwiek e, no, ogarnia chłopak, nie? Nie boi się klikać, to jest najważniejsze. System, system jest oparty na Windowsie, zresztą oprogramowanie znacie, bo macie je, macie je przy tyczce geodezyjnej.
No właśnie to, to tutaj może ja przerwę, Sławku, bo to jest idealne w tym urządzeniu właśnie, <coughs> że ja mogę wyjąć to urządzenie, zapiąć do tyczki i mogę ja, że tak powiem, na piechotę sobie zmierzyć to, co sobie potrzebuję zmierzyć w innych miejscach niż pracuje koparka, także to jest taka uniwersalność tego.
E, ale nie musisz, ale nie musisz tego robić, bo twój operator już to potrafi.
<laughs> Okej, dobra, słuchajcie, okej, pół żartem, pół serio. No ja mam troszkę więcej na głowie, więc właśnie o to chodzi, żeby ten operator e, stał się operatorem nowej generacji w tym momencie, tak?
No dokładnie, teraz tylko troszkę poćwiczyć, troszkę sobie utrwalić tam e, modelowanie, bo dużo to było pytania o właśnie tworzenie modeli terenu. E, więc tak mówię, zaskoczył mnie, ale bardzo pozytywnie, e, mimo że był fajny modelik, jest na całą hałdę fajny modelik. On sobie wolał po, pokopać stopy, po, poodsuwać skarpy, także
Tak, ale to właśnie o to chodzi. O to chodzi właśnie, żeby operator był w stanie sam zaprojektować swój model i później go wykonać, nie? To jest...
dokładnie tak.
To...
Także, także ty już tableta nie dostaniesz, bo <laughs> operator ma go na wyłączność.
Dobrze, słuchajcie, ja mam troszkę więcej na głowie, także ja jestem znowu bardzo zadowolony, że przyjechane, zrobione zgodnie z terminami umówionymi, także gorąco polecam.
Nos mam czysty, bo twój operator, powiem ci, tak, takiej plamy, jakiej dał ostatnio, to nie do wybaczenia.
Tak. Słuchaj, nieważne, nieważne jaki nos, jakie, czy czysty, czy nieczysty, ważne, że robota zrobiona perfekcyjnie, także.
Powodzenia.